Jak przetrwać ponad 10 lat w zawodzie pośrednika obrotu nieruchomościami? Cześć, nazywam się Jakub Rajnik i właśnie minęło 11 lat, od kiedy zajmuję się tą branżą. Film skierowany jest dla osób, które zastanawiają się nad tą właśnie ścieżką kariery, ale też myślę, że jako ciekawostka dla klientów, osób, które współpracują bądź też zastanawiają się nad współpracą, albo co gorsza, hejtują zawód pośrednika obrotu nieruchomościami. Przede wszystkim jest to praca nie dla każdego, dla wszystkich, ale nie dla każdego. Myślę, że tak jak zresztą większość zawodów. Warto tutaj określić swoje przede wszystkim potrzeby finansowe, swoje potrzeby rozwoju. Należy tutaj zwrócić uwagę na początku i wyborze tego właśnie zawodu nad tym, czy mamy już jakąś płynność finansową taką, która zabezpieczy nas, albo zasoby, które zabezpieczą nas na przeżycie kilku miesięcy bez zarobku, ponieważ sam start to ZUS, bo w większości biur działają na zasadzie współpracy B2B, czyli zakładamy działalność gospodarczą jednoosobową, ewentualnie spółkę i dopiero taką formę reflektują biura pośrednictwa nieruchomości. Oczywiście pewnie zdarzają się jakieś umowy inne, ale co do zasady w większości przypadków jest to jednoosobowa działalność gospodarcza. Jeżeli nawet dojdzie do sprzedaży w pierwszym miesiącu, to najczęściej jest to umowa przedwstępna, która daje nam połowę wartości prowizji. No i czekamy, jeżeli to będzie kredyt, nawet do 2-3 miesięcy na to, aż ta transakcja faktycznie dobiegnie końca i zostanie wypłacona pozostała część samej prowizji. No ale żeby też doszło do tej pierwszej sprzedaży w pierwszym miesiącu, trzeba naprawdę się nacharować, a no, nie zawsze się to zdarza, nawet bym powiedział, że bardzo rzadko. Więc na początku też drogi dla osób niedoświadczonych najczęściej ten podział prowizji jest też niższy. Standardowo na rynku jest to około 50% zostaje w biurze nieruchomości, 50% idzie dla doradcy nieruchomości, kiedy wystawia fakturę właśnie do tego biura, więc dopiero tak naprawdę 1/4 tej prowizji, która jest wypłacana, może być wypłacana po umowie przedwstępnej. Najczęściej też na początku drogi biura dają nieco niższą prowizję, dlatego że wdrożenie, szkolenie, mentoring też kosztuje biuro nieruchomości i od samego początku nie dają tak stawek wysokich, jak dają doświadczonym agentom nieruchomości.
Wiadomo, że koszty początkowe to oprócz ZUS-u również no, konieczność, może nie konieczność, ale umówmy się, no nieposiadanie auta jednak może bywać uciążliwe. Ja startowałem bez samochodu. Pierwsze 3-4 miesiące byłem bez samochodu, czasem coś pożyczyłem. Często dojeżdżałem też komunikacją miejską. Do samego biura miałem prawie 30 km z Gdyni do Gdańska, więc też ten czas na same dojazdy dawał no, mniejsze możliwości swobody. No ale z kolei jak już przyjeżdżałem, to od godziny 9 do godziny 19 przez 5 dni w tygodniu, szóstego dnia w sobotę często też co drugą sobotę miałem dyżur, bo chciałem ten czas po prostu wykorzystać. Byłem młodym chłopakiem, 26 lat, więc zaraz po studiach. No i odwaga do tego, żeby faktycznie zacząć w tym zawodzie. Dużo czasu wolnego, mało zobowiązań, jeszcze bez rodziny, bez dziecka, więc ten czas po prostu na to był i może było się w pełni poświęcić. No bo nie wyobrażam sobie, żeby nie dać sobie takiego 100% zaangażowania właśnie w tę dziedzinę szkolenia, nauka, czytanie różnych artykułów, ale przede wszystkim wyszukiwanie ofert, rozmowy z klientami, uczenie się na swoich błędach, czasem dojazdy, które zajmują wiele czasu, które się nie odbywają, te prezentacje, spotkania, klienci odwołują te spotkania, kiedy no jeszcze gdzieś tam widzą, że osoba może nie do końca jest doświadczona, łatwiej im jest nawet nie poinformować specjalnie o samym właśnie braku chęci na spotkanie. No, tych oczywiście minusów jest też więcej, może później o nich również powiem. W trakcie rozwoju oczywiście pojawiają się transakcje, pojawiają się znajomości, stali klienci, rozmowy bywają prostsze, ale na początku pozyskiwanie ofert są najczęściej tak zwane zimne telefony, czyli dzwonimy na ogłoszenia, coś co kojarzone jest z telemarketingiem obecnie. Mało osób chce rozmawiać z pośrednikami, często bywają to osoby szorstkie, aroganckie, no bo już dostają kilkanaście, kilkadziesiąt telefonów dziennie. Nie ma się co dziwić tym osobom i ktoś, kto nie potraktuje tego jako w pewien sposób naukę, a nie porażkę, może mieć faktycznie złe skojarzenia i często takie osoby już na samym starcie rezygnują, ponieważ nie dźwigają tego ciężaru odrzucenia, czyli ktoś po prostu nie chce skorzystać nie tyle, że z usług, On nawet nie chce się spotkać. My poświęcamy czas, dojazd, już później naszą wiedzę, zaangażowanie, a ta osoba nawet nie chce się spotkać na 15-20 minut, żeby porozmawiać o tym, jak skutecznie sprzedać nieruchomość. Wiadomo, na początku tej drogi może jesteśmy mniej skuteczni, ale mamy ten większy zapał do tych dziwnych telefonów. Później ten zapał do telefonów może jest niższy, ale też wzbogacamy się o wiedzę, doświadczenie i stałych klientów. Kolejną taką kwestią to też to poruszanie się po samym rynku. Ja myślę, że osoby, których niespecjalnie interesuje temat w ogóle nieruchomości, czyli kwestii związanych z jako taką urbanizacją, architekturą, remontami, kwestiami prawnymi, zawiłościami często urzędowymi, ta możliwość, swoboda też rozmowy z innymi ludźmi, no raczej to będzie problem i przeszkoda do tego, żeby być skutecznym agentem nieruchomości. Oczywiście zdarzają się wyjątki, można naprawdę, będąc introwertykiem, też być skutecznym doradcą nieruchomości. Możemy wtedy bazować raczej na mailach, możemy bazować na takiej skrupulatności, na rozwiązywaniu pewnych problemów, kiedy faktycznie taka szybka interakcja z klientem nie jest może niezbędna, ale możemy tymi innymi naszymi atutami, zaletami też te kwestie naprawić. Współpraca z innymi ludźmi, pośrednikami, pośrednikami z biura, <clears throat> pośrednikami z innych biur, partnerami biznesowymi, to też jest ważny aspekt. Biznes to ludzie, ciężko samodzielnie, nawet jeżeli mamy jednoosobowe biuro nieruchomości, ciężko samodzielnie funkcjonować. Współpracujemy z innymi biurami, czasem dzieląc się jakąś prowizją, czasem dogadując pewne kwestie, też często nie wszystko możemy spisać umową, bo sytuacja jest dynamiczna. Współpraca z deweloperami, zgłoszenie klienta, też ufność, to jest też, uważam, ważne kryterium, no bo czasem sytuacja się dzieje bardzo, bardzo żwawo. Czasem dochodzi do sytuacji, kiedy prezentujemy nieruchomość z klientowi, z którym nie mamy podpisanej umowy pośrednictwa zakupu. Pokazujemy nieruchomość, na której nie mamy jeszcze podpisanej umowy pośrednictwa sprzedaży. Więc tutaj gdzieś ta gra i umiejętność dopasowania tej sytuacji do danego momentu jest też na pewno ważna. Na pewno często kojarzy się ludziom to tylko z otwieraniem drzwi, z zaprezentowaniem nieruchomości, pobieraniem prowizji. No słuchajcie, żeby zrobić, tak, są takie może ogólne statystyki, ale żeby zrobić jedno spotkanie pozyskowe z klientem, na początku trzeba wydzwonić jakieś 20 telefonów. Żeby zrobić jeden pozysk, trzeba zrobić około 5 do 10 spotkań. Mówię o początku tej drogi W nieruchomościach, czyli żeby podpisać jedną umowę, to najczęściej otwartą sprzedaży, trzeba wykonać między 50 a 100 telefonów, a też to nie jest gwarantowane, więc ta samodyscyplina, to planowanie dnia. Kiedyś dostałem pytanie, jakie cechy uważam najistotniejsze, jeżeli chodzi o bycie pośrednikiem nieruchomości. W mojej ocenie to samodyscyplina i umiejętność planowania dnia jest tym kluczowym elementem do tego, żeby faktycznie coś zadziało się konkretnego, pracując jako freelancer w pewnym sensie, jako osoba, która no jest często pod, nawet jeżeli jest w strukturze firmowej, ma nawet nad sobą kierownika, no to siłą rzeczy, no tutaj trzeba samemu zaplanować ten dzień. No jesteśmy też na jednoosobowej działalności, to nie jest tak, że cały czas ktoś nad nami jest, nawet jeżeli to wdrożenie już minie przez pierwszy, nie wiem, miesiąc, no to później musimy sobie sami planować ten dzień, sami sobie organizować tę pracę, sami być zdeterminowani do tego, żeby rzeczywiście krok po kroku dążyć do tej sprzedaży, czyli telefony, najpierw, później spotkania, następnie, żeby pozyskać taką ofertę, to trzeba też no, znać tę umowę, znać te zagadnienia, znać rynek, więc przygotowujemy się cały czas, uczymy się do tego, żeby być gotowymi, jak ja to mówię zawsze, na najlepsze, czyli przygotowujemy się, ubieramy się odpowiednio, jesteśmy wyposażeni w wiedzę taką merytoryczną, informacje z rynku, jakieś ciekawostki, które dziś zawsze nam przybliżają temat podpisania umowy sprzedaży. Następnie, nawet jeżeli już mamy ofertę, no to kwestia eksportu oferty, publikowanie. Jeżeli jesteśmy w biurze nieruchomości, wiadomo, biuro to no, za te 50%, które zostaje w biurze, no, ponosi te koszty. Jeżeli jesteśmy samodzielnym biurem, no to rzeczywiście te koszty dopiero zaczynają się pojawiać, tak? Te eksporty, systemy, telefon. Już nie chcę mówić o temacie ogólnie samego zakładania biura nieruchomości, bo na tym etapie również byłem, to jest zupełnie inny temat. Raczej skupiam się na byciu po prostu agentem nieruchomości w innym biurze, tak jak ja też zaczynałem. Sam dobór biura nieruchomości też może niech będzie innym tematem. Natomiast prowadzenie tej oferty, nawet przypuśćmy, że mamy umowę na wyłączność, ale to też na początku nie zdarza się często. No to musimy wyeksportować, zrobić zdjęcia, porządny opis, panować nad tą ofertą, patrzeć, jak się dzieje, czy przypadkiem jakieś błędy się nie pojawiają w eksporcie, czy czasem nie zniknęła oferta, publikowanie w marketplace, publikowanie na różnych grupach tematycznych w mediach społecznościowych oraz kampanie offline również też mi przysporzyły często transakcji. Jakie to dokładnie rzeczy, to gdzieś tam możemy. Zadaj pytanie, jeżeli jesteś zainteresowany, to też Ci powiem, w jaki sposób to może wyglądać. Dajcie przede wszystkim znać, czy jesteście pośrednikami nieruchomości, czy jesteście klientami, czy zastanawiacie się nad byciem pośrednikiem nieruchomości, do kogo faktycznie dzisiaj mówię.
Więc prowadzenie tej oferty i prezentacje. Telefony wcześniejsze tak naprawdę. Znowu pewna statystyka. Na początku bazujemy na podstawie mieszkania, ale sprzedajemy na razie ofertę. Ona musi być dobrze pokazana, zdjęcia, opis, pozycjonowanie na listingu, więc średnio oczywiście kilka telefonów na to, żeby pojawiła się jedna prezentacja. No bo takie zwykłe zawsze od razu pokazywanie nieruchomości po pierwszym telefonie, po pierwszym zdaniu chcę oglądać, to też nie jest do końca dobra droga. Na pewno na początku wiem, że każdy telefon jest na wagę złota, od razu jedziemy, jedziemy, pokazujemy, ale później z czasem okazuje się, że warto pewne kwestie omówić. Więc kilka telefonów do tego, żeby pojawiła się jedna prezentacja. Kilka prezentacji, bywa, że 3, ale bywa, że i 23, dopiero dają nam rozpoczęcie negocjacji i w rezultacie transakcje. Także tutaj już sobie policzcie, ile <clears throat> rzeczywiście telefonów trzeba wykonać, żeby pozyskać ofertę i ile prezentacji albo ile telefonów trzeba odebrać, rozmawiać z ludźmi, żeby pokazać, zaprezentować nieruchomość, czy to naszym klientom, czy może innym agentom nieruchomości i żeby rzeczywiście z tych prezentacji był już konkret. Oczywiście o przygotowaniu się w kwestiach formalnych odnośnie nieruchomości, poznania jej, budynku, opłat, stron świata, lokalizacji, tutaj już nawet nie mówię, no bo bez tego przygotowania ciężko rzeczywiście sprzedać ofertę taką standardową w cenie rynkowej. Nie mówię o jakichś takich hot ofertach, które sprzedają się po prostu po jednej prezentacji albo przez telefon. Jakby to są też dziedziny, które gdzieś tam dopiero później przychodzą, kiedy faktycznie klienci potrzebują taką szybką sprzedaż. W tym okresie czasu pojawiają się lepsze, gorsze momenty, pojawiają się miesiące, w których sprzedajemy po kilka, czasem nawet kilkanaście mieszkań. Pojawiają się miesiące, w których nie ma w ogóle sprzedaży. Ten miesiąc może być jeden, drugi, trzeci. Wtedy pojawia się oczywiście też mentalne osłabienie, czy faktycznie to jest dla nas. Najgorzej, kiedy z dobrego miesiąca wchodzimy od razu w ten gorszy miesiąc, a statystyka tak mówi, więc to jest planowanie długoterminowe. Nieruchomości to są inwestycje długoterminowe. Praca w biurze nieruchomości i bycie pośrednikiem nieruchomości to również inwestycja długoterminowa. Ja niedawno obchodziłem właśnie 11-lecie pracy w branży nieruchomości jako pośrednik nieruchomości. W tym czasie byłem również agentem, byłem menedżerem zespołu, wprowadzałem jeden oddział dla sieciowego biura nieruchomości. Byłem również właścicielem własnego biura nieruchomości. Obecnie działam jako agent nieruchomości w jednej z najlepszych agencji nieruchomości w Trójmieście, zajmujących się nieruchomościami inwestycyjnymi oraz premium i w takim również jestem obecnie temacie najbardziej tutaj biegły. Więc jeżeli masz pytania odnośnie pracy jako pośrednika, to chętnie się z tym podzielę, więc śmiało pytaj. A ja życzę Tobie, jeżeli myślisz o tym zawodzie, życzę Tobie wszystkiego dobrego, powodzenia, wielu sukcesów, cierpliwości, bądź wytrwały, bądź skuteczny, sprzedawaj nieruchomości. Trzymaj się, cześć!